Dobra, a teraz kolejna sprawa. Może dzisiaj kilka słów o rozwoju duchowym, co on mi dał i jakie zauważalne <laughs> zmiany można w moim charakterze czy w moim podejściu do życia widzieć. Przede wszystkim wyciszyłam się wewnętrznie, czyli jak mam jakąś sytuację stresową, nie wiem, ktoś mnie zaatakuje w sklepie, to podchodzę do tego spokojnie, mówię sobie, nie daj się sprowokować. Liczę sobie do dziesięciu i dopiero wtedy odpowiadam coś tej osobie. Ale też nie za dużo, bo wiadomo, że ta osoba chce się żywić moją energią. No, to jest właśnie osoba nieświadoma. Osoba nieświadoma będzie chciała się twoją energią żywić, będzie chciała ją zagarnąć dla siebie oraz będzie chciała cię zainfekować. A tego nie chcę. Dlatego cały czas nieustannie, nieustannie rozwój duchowy, rozwój osobisty też, ale jednak dla mnie ważniejszy jest rozwój duchowy, bo można powiedzieć, że więcej mi w życiu dał. Co nie oznacza, że rozwój osobisty mi mało dał, ale uważam, że więcej rozwój duchowy. Jeżeli połączysz jedno z drugim, to wyjdzie ci to na dobre również. No, to tyle. Pozytywnego dnia. Hej!